Normalnie koń, kurde, kraba rucha. Co się dzieje? Dzień dobry, witam serdecznie. Tagowana kamera na start. Piękna sprawa. Aj, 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 aj. Witam, witam, witam. Dobra, chyba nareperowałem. Tak mi się wydaje przynajmniej. Nareperowane. Witam serdecznie. Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Ej, kurczę, leży u mnie na tym, na stole, na biurku w sumie. Ten ciuch od Darkwella, kurczę, jeszcze go nie otworzyłem. Ale kiedyś mi się to uda zrobić. Wierzę. Ale nie wychodzę z domu. Po co mam ubierać taki piękny ciuch? Na streama? No nie wiem. Nie wiem, czy jesteście godni tego. Open na streamie recenzja? No ja się nie znam tak na ciuchach. Może ten, ej, może Nitro zrobi opening, kurczę, ciuchów Arquela. To by było ciekawe w sumie. To może by tam mokrego suchara wyjaśnił. Chyba trzeba tutaj podsunąć pomysł dla Nitra. Też nie trawisz suchara? Nie, ja tam lubię suchara. Spoko jest, ogarnięty chłopak, ale... Kurczę, no to cała jego analiza była trochę dziwna, po prostu. Takie mówienie, że po co robi jakąś tam markę odzieżową, skoro nie będzie z tego pieniędzy. No nie wszystko się robi dla pieniędzy, po prostu, tak myślę. Myślenie tylko przez pryzmat tego, ile pieniędzy można wyciągnąć z czegoś. No nie wiem, czy o to chodzi w życiu. Nie chodzi o to, żeby się spełniać. Po co żyjemy? Ludzie, żeby pieniądze robić? Chyba nie, chyba nie. Nie wiem, czy on wejdzie. Padam, ale padam od turetu, nie? Dobra, spoko. Wydaje mi się, że warto. Bo ja nie mogę wejść tutaj. Dobra, jebać, szarpniemy to. Jeśli zabijam... Czekaj, ja miałem zonie? Nie, nie miałem, dopiero po zabiciu sobie dostałem. A nie, czekaj, bo ty, mogę to zagrać chyba. A jeśli zabijam, będzie okej. Jeśli dostanę asystę? Dobra, okej. Jalo. Okej, do samego końca. Okej, aha, Renek chciał killa. Bo już zramował, no, może mogę zostawić. Wejdziesz, nie wejdziesz? Nie. Na bardziej stoję. A jolo. Proszę, zabij ją. Dziękuję ci. Okej. Ej, bo Rimka leci. Hehe, let's go, baby. Wszyscy grają źle, tak naprawdę po ich stronie. Czy nie, Tataria nawet nie gra źle chyba. No nie wiem. Chyba po prostu byliśmy lepsi. Aczkolwiek też nie wiem dlaczego, czemu swapnęły Qiyana z Rivenką. Dziwne.
Czego mopa ściąłeś? A, potrzebowaliśmy tego mopa do ścierania, wiesz? Stwierdziłem, dobra, nie będziemy kupować ze sklepu, tylko zetnę dredy i zrobimy mopa. I normalnie teraz myję podłogi tym. Tak o. Maybe we can. Grajcie na czas, na czas, na czas. Dobrze, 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 dobrze. Dobra, kasuję to, mamy jawkę na hita. Siema, witam. O cholera. Dobra. O kurczę, no nie gadaj. Dobra. Dobra, Kijana, pomóż dla kumpla. Dobra. Tak. Kurde, mam ulti za 10, chłopacy. Nie, no to jest po prostu drużyna marzeń. Ja pierdykam, no. No nie, no naprawdę mi tak dokucza. Ma skok jeszcze chyba? No miał jak coś. Jak coś to sprawdziłem to i miał. Musi wierzę. No nie wiem, czy mi się podoba to zagranie. O kurde. Nie, no nawet asysty nie dostałem. A tutaj? Dobra. Ta, zatkał się. Normalnie, koń, kurde, kraba rucha. Co się dzieje? Summoner's Rift. Holy shit. Banet? Nie, no proszę, Twitch, to był tylko żart. Just a joke, please. Don't ban. Thank you. Proszę. Dziękuję ci. Okej. Gdzie nasz Jhin był? No jak to poczyszczę, to jest dobre. Ło, ale everfasik. Ty, penta, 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 penta. O, zapiermandolił to. No. Czy? Domek został dla pewności. No mówię, no free ganks. No ale bym takiego double buffika przytulił, panowie, to wam mówię, kurczaki. Hej, wejdź. Go, jakoś. Możesz? No. Strasik? Okej, dzięki.
Aha, okej, ciekawe z tym. Dobra, nice. No czemu dwie asysty? Dajcie mi zabójstwa jakieś, kurde. Co to ma być?
Their skin is fashionable and only.
Daj się szał? Nie. Już? Wszystko? AD carry gameplay, by the way. Clip it. Ja, no zajebał mu to. Aha. A, szkoda tego. No nic, no, próbujemy ich dusić chyba, nie? Fajnie. Czy mogę zadawać damage? Aha. GG. No i teraz wypadałoby huknąć. A ja na to weszła. No nie wiem, ten chłop nie ogarnął, że jak karma sfleszowała, to musiała do krzaka sfleszować? Maybe? Go, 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 go.
I came for the hunt. Stay for the
Q, traf, proszę cię. Nice, good job. Kurczę, mogę bić autoatakami. Weź, weź, weź. No weź już to, Nautilus, ślepy jesteś? Jeszcze kasterów bierze, no. Ja dupia, ty. Co jest z tym Nautilusem do cholery jasnej? Ty no, super pika wziąłeś, ale grasz jak gówno jakieś. Heisa is like the worst player. K***wa mać. Jak cię... Naprawdę? A jeszcze tędy idź, no super, jak jest wave na turecie. Ten chłop robi takie rzeczy, za które w mordę by dostał, naprawdę. I pisze, że ja jestem jakiś k***a worst. Jak ci klapsa gościu sprzedam, będziesz miał worst. Pasywa? Mam go, chyba. Dobra. Hej. To jak się poświęciłem w ogóle?
Ja nie wiem, czerkę musi zagrywać. Nice, fajnie, że jestem killa. Tu stoi. Stała. No, free, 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 free Diana. Free Diana. Za darmo. Oddaję shutdowna. Brawo! Dzięki chłopacy, że posłuchaliście. Super jesteście. Widzicie, już jesteście lepsi niż ten Nautilus, idiota. A! A! Hehe! AD Carry Gaming, let's go! Ale długi silence. Jakbym zagrał tego silence'a, to bym zniknął. Jakbym zagrał E, to bym zniknął i by mi gościu nie dał R, prawda? Nice. Oj.
My skin is cold.
Kurczę, no ktoś to musi szarpnąć, albo skadnąć, albo ktoś. Bo... Brawo. Nice. Dobra, koniec gry. Wow, ale hook dał. Nice, ładnie. 29 minuta. Nautilus nie ma zrobionego itemu pod supporta. Ja dupia. Jak można być tak słabym? Nie zdaję sobie z tego sprawy. Myślę, że to w stanie wytłumaczyć? Sakra.